Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O święty nasz Janie Boży, za to życie poza stopnia promieni trwały, ludzkim duchem natchniony, pobożny dobry pasterzu, gorliwy sługo ubogich, wspomożycielu cierpiących, kroczącym pokornym drogą, Ty, któryś Boga piastował, w swym sercu i swych harmonach, i z ręki Matki Najświętszej otrzymał z cienia koronę. Ty, któryś w chwili ostatniej na krzyżach z krzyżem umiera, wejrzyj na nasze słabości i niemoc naszą racz wspierać. Uproś nam świata z miłości, wiarę, nadzieję i miłość, by nasze serca z wdzięcznością na wieki Stwórcę wielbili. Amen.
Dzień dziewiąty nowenny do świętego Jana Bożego, Bazylika Świętego Jana Bożego. Bazylika w Grenadzie, miejsce ostatniego spoczynku ciała świętego Jana Bożego. A gdzie na tej ziemi jego duch? Czy w złocie obrazów, albo w przepysznych procesjach, w bogatych obiadach dla bogatych, czy w srebrem wyszywanych ornatach? A może przede wszystkim duch świętego żebraka z Grenady płonie w sercu każdego, kto współczując niemocy bliźniego, dąży do nieustannego czynienia dobra.
Łatwo i ciekawie chodzić Twoimi śladami, święty Janie, pięknymi ulicami współczesnej Grenady. Ale jakże ciężko naśladować Twój sposób życia każdego dnia, w szarej codzienności, w trudach i przeciwnościach. Kończy się dzisiaj nowenna do świętego Jana Bożego, ale nasza z nim przyjaźń niech trwa na zawsze i znajdzie swoje wypełnienie w domu Ojca Niebieskiego, Ojca Miłości i Miłosierdzia, gdzie razem ze świętym Janem pragniemy radować się na wieki. Litania do świętego Jana Bożego. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panna nad Pannami, Święty Ojcze Janie Boży, Święty Janie Boży, założycielu zakonu Braci Miłosierdzia, Święty Janie Boży, gorliwy sługo i opiekunie chorych, Święty Janie Boży, kwestarzu i rozdawco jałmużny, Święty Janie Boży, wspomożenie ubogich, Święty Janie Boży, wzorze miłosierdzia, Święty Janie Boży, okolicznościowo w dzieciństwie powołany, Święty Janie Boży, pasterzu w modlitwie żarliwej, Święty Janie Boży, obrońco wiary, Święty Janie Boży, kroczący drogą pokory, Święty Janie Boży, przez ludzi znieważony, Święty Janie Boży, z miłości ubogich chorych szukający, Święty Janie Boży, któryś Chrystusowi w postaci chorego nogi umył. Święty Janie Boży, przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny uratowany. Święty Janie Boży, któryś zasłużył, żeby Bożym Ciebie nazwali. Święty Janie Boży, któryś biednymi sierotami opiekował się.
Święty Janie Boży, któryś do Najświętszej Maryi Panny szczególne nabożeństwo miał. Święty Janie Boży, któryś wielkie zniewagi w imię Chrystusa znosił. Święty Janie Boży, któryś przemożnej opieki Archanioła Rafała doświadczał. Święty Janie Boży, z ognia ocalony. Święty Janie Boży, duchem prorockim napełniony. Święty Janie Boży, któryś wielkich grzeszników do Boga nawracał. Święty Janie Boży, któryś godzinę swojej śmierci przepowiedział. Święty Janie Boży, któryś klęcząc z krzyżem w ręku umierał. Święty Janie Boży, nasz Ojcze, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święty Janie Boży. Módlmy się. Wszechmogący Boże, bądź na wieki uwielbiony w Twoim świętym słudze i wyznawcy Janie Boży, w którym dałeś światu wspaniały wzór życia. Zapal, prosimy Cię, serce nasze do naśladowania wielkich Jego cnót, a zwłaszcza miłosierdzia, abyśmy przez nie doznali miłosierdzia Twego w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.